Uh, what do you crave? You make me want to be brave, to be brave. Please, please don't glance at me.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony B T dziewięć pięć i dzisiaj taki krótki poradnik, jak grać na moim serwerze e, Arcania Counter-Strike. Jest to serwer Counter-Strike'a w Minecrafcie o nazwie Arcania. <laughs> Troszkę skomplikowane, ale dobra. Mam nadzieję, że to wyczaicie. Większość z was już, już grała. E, dlaczego robię ten poradnik? Ponieważ zauważyłem, że dużo osób nie rozumie jeszcze, o co tam chodzi. Przede wszystkim trzeba grać z teksturpakiem, bo, ma, bo jest wtedy kupa, nie widać broni i w ogóle z dupy to wygląda i nie wiem. Później jakieś błędy wychodzą, tak jak widziałem na jednym filmiku, że koleś zamiast strzelać tamtą motyką, bo to motyka jest podmieniona, z-, różne motyki są podmienione za bronię, to on rzucał śnieżkami. No to na pewno miał szansę wygrania. Tak więc ja wam teraz pokażę, jak będzie wyglądała gra. Serwer właśnie zostaje ciągle tutaj, wiecie, aktualizowany, różne bo-, y, bugi poprawiane, dlatego jest tylko ja i Utsigry na serwerze, bo ciągle go wyłączamy. Wczoraj o drugiej w nocy jak nagrywałem, to też miałem, no, yy, usunęło mi się. Dobra, na początku wam się pobierze tekstur pack, jeżeli wejdziecie na serwer, ale wiecie, to się troszeczkę długo pobiera przez serwer, więc teraz, o, teraz widzicie stronę, ta strona będzie się cię-, często pokazywać. Tutaj możecie pobrać tego tekstur packa w tym oto miejscu, na stronie. Strona będzie napisana w opisie. Yy, dobra, widzicie, tutaj ktoś o właśnie wszedł. Yy, tak więc czekajcie, spawn. I tak jak wy zaczynacie, tak samo ja pokażę, jak zaczyna podstawowy jakiś tam gracz na serwerze. Yy, co musi zrobić. Dobra, wbijacie tutaj, mamy spawn. Tak wygląda spawn. O, Sigry z hatem na głowie. Yy, I musimy sobie ładnie lecieć tutaj. Tu jest krótki regulamin, warto go przeczytać, bo jest naprawdę krótki. Czyli nie cheatuj, nie spamuj, zachowaj kulturę, nie reklamuj się, masz problem, pisz do adma, nie troll, nie trój dupy niepotrzebnie, zawsze i to zawsze graj na teksturpaku Arcanii. I tak tutaj jak zacząć, to yy, na początek udaj się do drugiej kuli, możesz grać tam z innymi. Yy, ocen-, chcesz V I P a, to musisz go kupić na stronie Arcanii, będzie w opisie ten, ta, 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 ta strona. Yy, statystyki to piętnaście na stronie, filmik jak grać na moim kanale, czyli ten co teraz robię będzie na moim kanale, dobra. No i trzeba iść do drugiej kuli, tak jak to mówicie, nowi, nowi gracze właśnie wchodzą. Dobrze, no i idziemy do drugiej kuli, tak jak to pisało. Mm, aha, jeżeli ktoś tam nie będzie przestrzegał tego, będzie gdzieś, nie wiem, poza mapki wchodził tam gdzieś na ich dachy, czy coś, coś bugował, to po prostu takie coś grozi jailem na, nie wiem, jeden dzień. W ogóle za cheatowanie, za wszystko grozi jail. Ale jeżeli ktoś tego jaila po prostu nie będzie, znaczy no, dalej nie będzie przestrzegał, to dostaje bana wtedy permanentnego i mnie to nie interesuje. I co najwyżej może się odwoływać od bana. Tutaj mamy escape'a, wam go tam nie będę pokazywał, na live'ie pokazywałem, więc nie będę wyzdradzał. Sam No, nie będę mówił, co tam jest, sami sobie zobaczcie. Tutaj jest takie coś, tam taka tabliczka, też wam nie powiem, co tam jest, sobie zobaczcie, to już jest dla was. Tu są nasze skiny, moje, mój i Ucigrego, oczywiście ja je robiłem. Chciałbym wam to pokazać w lepszej jakości, ale widzicie, jak tutaj już dojdziemy, to będziemy mieli ostre lagi, bo tam są mapki, które mnie lagują, tutaj nawet nie jest źle. Dobra, chodźmy do tych mapek, czyli tutaj mamy Arcania napis i tutaj jest ta druga kula. Na samym początku łatwo, znaczy dobrze by było się, wiecie, z tym zapoznać. Tutaj mamy takie coś jak pistolet, czyli tam to wy to będziecie widzieć jako tą motykę, jeżeli nie podmienicie teksturpaka, więc to nie ma sensu. Pistolet, shotgun, chociaż nie wiem, czy to jest shotgun, ale niech jest, karabin, tutaj, łojo Jezus, tutaj mamy granat, yy, tutaj mamy bazukę, tutaj mamy snajperkę. I tutaj mamy taką ścianę sław i amunicję. Tutaj macie do każdej broni jest różna amunicja. Mamy tutaj też nóż, tak więc warto to zobaczyć. Tu jest ściana sław, tutaj jeszcze będzie więcej osób, tylko na razie to jest wolne. Dobra, nie wiem, co oni tak wchodzą, wychodzą, może lagi są, nie wiem. Okej, jesteśmy tu na dole. I tu jest najważniejsza rzecz, ponieważ tu mamy mapy. I są mapy C T F i mapy, no, yy, Deathmatch. Map C T F jest akurat i tylko jedna. Dobra, tak więc jeżeli możecie też V I P-a, na serwerze są V I P-y. I tutaj na stronie widzicie, gdzie możecie kupić takowego V I P-a. Oraz jest też ranga budowniczy. Co wystarczy zrobić? Wystarczy, że wybudujecie jakąś mapę, która mi się spodoba. No i wtedy sobie wezmę i po prostu taka osoba, która, której mapa mi się spodoba, zostanie po prostu jej mapa dodana na ten serwer, a następnie dostanie rangę budowniczy. Kolejna sprawa. Yy, na tym serwerze jest też ranga YouTube, YouTube, czy tam YouTuber, od yy, hmm, dwóch tysięcy widzów, dobrze powiedziałem, tak. I na naszej stronie są statystyki właśnie tych wszystkich, tych całych strzelanek. Tak więc, yy, no ja bym wam tu powiedzieć, wchodzicie tam i widzicie właśnie całe te top piętnaście i możecie sprawdzić daną osobę, tak więc tutaj znowu świecicie to w tle. Okej. Eee, tak więc no, idziemy na jakąś mapę, na której wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Nie wiem, czy mi się uda, bo teraz ludzie tu są. Dobra, idziemy na F S No i pokażę wam te klasy po kolei. Dobra, w sumie na razie mamy tutaj takie coś jak wybór drużyny, tak? Yy, czekaj, ja napiszę. Nagrywam, więc... Czekaj, nagrywam poradnik, więc nie wbijać do mnie na razie. Okej. I tutaj mamy takie coś jak właśnie tą daną mapę. I tutaj, jeżeli chcecie wyjść z tego, to po prostu zeskakujecie na dół. W każdej mapie jest taki zeskok na dół i wracacie tam, gdzie jest wybór map. A tutaj macie daną drużynę, tak? E, dobra, to wiecie co? Ja tego na F S No nie pokażę, bo widzicie, tu są po jednej osobie, więc pójdę i wam, o, pokażę, jak to by wyglądało na innej mapie. Czyli, nie wiem, pójdę sobie przykładowo na Dedusta, wam pokażę te klasy. Okej, no to wchodzimy szybko do jakiejś drużyny, na przykład drużyna niebieska. Okej, jesteśmy w drużynie niebieskiej, niebieskiej i tutaj mamy takie klasy do wyboru.
I teraz wam każdą klasę po kolei opiszę, czyli pierwszą klasą jest żołnierz. Yy, klasa żołnierz, jak wszystkie klasy, ma granat, którym rzucamy lewym przyciskiem myszki. Ma też pistolet. Ma też nóż, no i amunicję. Ale główną bronią żołnierza jest maszynówka, czy tam karabin, który strzela, widzicie, taką serią. Teraz ja użyję komendy, yy, której wy niestety nie będziecie mogli użyć. Ja tylko pokazuję do, do przedstawienia wam po prostu. Druga też szturmowiec. Szturmowiec ma shotguna. Ba, całkiem ciekawa klasa, widzicie? I też tutaj te granaty, to wszystko. Następna klasa to inżynier. Dosyć ciekawa klasa, ponieważ ma bazukę. I strzela z bazuki, też jest niezły odrzut. I ostatnia klasa to snajper. Snajper jest bardzo ciekawy, ponieważ mamy snajperkę w ręce i prawym klawiszem myszki, widzicie, mamy przybliżenie. I ona bardzo aimi, bardzo aimi, bardzo aimi. No i oczywiście cała kusia zapełnia wełną, żeby nie brać innej klasy, bo jeżeli ktoś będzie klikał po kolei każdej klasy, to za to idzie bana dostać. No i dobrze, no i wychodzimy, możemy wyjść tutaj tym, albo napisać leave, tak jak teraz napisałem. I wyjść z mapki. Tak więc to chyba tyle z tego poradnika, mam nadzieję, że wam się podoba i że w miarę przedstawiłem, jak grać na serwerze. Naprawdę nie jest to trudne. W Capture the Flag tym się różni, że trzeba podejść i zniszczyć jedynie flagę, czyli ten, ten i wtedy się z tym ucieka. No. I to tyle. Ja się z wami żegnam, poradnik mam nadzieję, że wam coś pomoże. Więc to tyle. Na razie i cześć. Jeżeli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij pozostawić lajka i wbić na mojego Facebooka oraz zasubskrybować ten kanał. Cześć!
You crave, you make me want to be brave, to be brave. Please, please don't glance at me. I'm stuck in cage without a key. Day by day, I'm gonna live my life as it was meant to be.